Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że już w najbliższy piątek odbędzie się livestream do aktualizacji cztery kropka dwa. Naczekaliśmy się i wreszcie się doczekaliśmy, więc pojutrze o godzinie dwunastej startujemy, polatamy chwilę najprawdopodobniej w Genshinie, porozbijamy się, pośmiejemy się i będzie fajnie. Potem o dwunastej trzydzieści startuje livestream do nowej aktualizacji w Honkai Star Railu i leci przez około pół godziny. Przetłumaczymy wszystko, co w Honkai Star Railu do przetłumaczenia jest, pogadamy na ten temat i raczej podsumowania nie będzie, bo dziesięć minut plus minus dziesięć minut po końcu tego live'a ja powinien się rozpocząć livestream do aktualizacji cztery kropka dwa w Genshinie, co oznacza, że trzynasta dziesięć twórcy startują, a my lecimy z tłumaczeniem. Będę miał dodatkowe głosy ze sobą, więc jeżeli coś mi umknie, no to będziemy na koniec robili podsumowanie wszystkiego, co w tym streamie się znalazło, więc już w najbliższy piątek o dwunastej się widzimy, dwunasta trzydzieści w Honkai Star Railu, trzynasta dziesięć w Genshinie i lecimy z przetłumaczeniem, aż się wszystkie informacje nie skończą. Totalna kumulacja, nie wiem czemu tak zrobili, wszystko na raz, nie jestem zachwycony tym pomysłem, jestem wręcz bardzo zawiedziony ich postawą, ale to ja zapraszam na to i mam nadzieję, że będziemy bawili się dobrze, a ja bym przeskoczył do rzeczy, o której w sumie powinienem był wczoraj wspomnieć, ale wczoraj byłem średnio przytomny, zresztą nie to, żeby dzisiaj było lepiej. Wczoraj był ostatni dzień starej rotacji, dzisiaj jest pierwszy dzień nowej rotacji, więc oczywiście jeżeli macie tutaj odłożoną walutę, to jest ten moment, żeby chwycić się za wszystkie dodatkowe łyżki, za dodatkowe rolki, pięć różowych, pięć niebieskich. Tu się bez zmian, tu się nic nie zmienia, oczywiście jak macie walutę to jest, ale w Starglitterze jest teraz w rotacji set Black Cliffowy, czyli ten uznawany za lepszy, oraz Bennett, który jest dobrym wyborem, jeżeli nie rolujecie na tym banerze, gdzie on jest, albo wam nie chce wpadać, no to Bennett jest jedną z najlepszych czwórek w tej grze, jeżeli nie subiektywnie twierdząc najlepszą czwórką, jaką mamy. Do tej pory Bennett najwięcej mi zrobił radości i najwięcej przekierował w tej grze. Oraz Lisa, która zaczyna troszeczkę bardziej błyszczeć z nowymi zestawami, z nowymi drużynami. Coś tam zostało porobione, coś tam jest ok, ale żeby jakoś wybitnie super hiper była, to ani nigdy, ani teraz. Więc hurdur, durdur, hurdur, durdur. Prócz tego pamiętajcie, że w gift shopie pojawi się Resounding Melodies, który za tysiąc dwieście osiemdziesiąt Genesis kryształów daje wam zwrot tysiąc primogemów, do tego skrzydełka, mebelek i name tag. Cała reszta to, to, to jest w chińskiej wersji, bo tam oni mieli jeszcze jedzonka, których my nie mamy. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tak mówię, że tysiąc dwieście osiemdziesiąt Genesis kryształów kosztuje, ale dostajecie zwrot tysiąc primogemów z tego, bo jest tutaj zawarte. No i oczywiście, jako że jest nowy miesiąc, jest nowa rotacja, to mamy w Mask Reef Reset Abyssa jeszcze nietknięty u mnie i wszystkie dodatkowe te rzeczy z początku nowego miesiąca, więc jeżeli wbijacie raz na jakiś czas, bo jest mało do roboty, bo macie już wszystko porobione, to jest ten moment, kiedy znowu macie nagromadzenie rzeczy, pykniecie to dzisiaj i macie z głowy, i macie z głowy. Ja bym przeskoczył do informacji, która w sumie poszła wczoraj, ale jeżeli ktoś nie widział wczorajszego odcinka, to Hoyo dawało kodzik z primoskami i teraz wiemy, dlaczego te primoski dostaliśmy, bo wczoraj nie miałem nigdzie potwierdzenia, skąd to są te primosy i dlaczego je dostaliśmy i za co to jest, za co to jest. To są najwyraźniej cukiereczki dla Pajmonki, tak? Oni na arcie mieli Pajmonkę? Tak, cukiereczki dla Paimon w ramach mniej lub bardziej, mniej lub bardziej Halloweenowym wydaniu? Okej, nie jest to najgorszy pomysł na wszystkie te, te okazje, takie jak Halloween, święta i nie święta, możemy dostawać primogemy, ja bym się nie obraził, chociaż wolałbym, żeby zrobili prawilny event w grze. No ale to może ja. Więc przeskoczyłbym do Inktobera na dziś i dziś mamy na dzień trzydziesty pierwszy Lumin. Wjeżdża nam tutaj żeńska część travelerowania, więc tak, jest, jest troszkę w klimatach muszkieterów, podoba mi się ta czapa, podobają mi się te piórka. Zaraz za tym jest Mahmutu, to pewnie moja ostatnia praca na Inktober. I tutaj Mahmutu prosi o odzew, jeżeli ktoś ma jakieś wrażenia i chciałby się podzielić konstruktywną krytyką, to zapraszamy, jak najbardziej zapraszamy, czy to na privie, czy to w jakiś inny sposób, czy w komentarzach pod odcinkiem. Duet bliźniaków jako moje ulubione zwierzątka z Fontaine i to jest Xiao Main. W sumie kolorami pasują? Fajne zestawienie, bardzo fajna koncepcja. I dzisiejszy dzień zamykamy kawką wraz z Fei Yang, czy właściwie Yan Fei, ona się teraz nazywa. Fei Yang to była jej wersja z beta testów, kiedy jeszcze była Pyromieczem, jeżeli dobrze pamiętam. Muszę to sprawdzić, gdzieś to mam w notatkach. Wygląda czadersko, bardzo fontainowo, nawet są te sparkle konfetti, którego mogłaby Foka pozazdrościć. Foka już za siedem dni, więc tutaj będzie walka o konfetti. Wyszło to awesome. Dziękuję Kawka za branie udziału i co? Dziękuję wszystkim za branie udziału. Wrócimy do tego tematu jeszcze może w piątek. Na pewno piątego powrócimy do tematu. Kiedy będzie zamknięcie konkursu, to tak jeszcze tylko wzrokiem wtedy przelecę po wszystkim. Może coś doskoczy do tego czasu, może nie. Plan jest taki. Dziękuję wszystkim Inktoberowcom za branie udziału. Jesteście fantastyczni. No i umililiście nam ten miesiąc. Było z wami fantastycznie. Gratulacje tym, którzy dotrwali. Trzymam kciuki za tych, którzy jeszcze walczą na ostatniej prostej, bo do piątego konkurs trwa, więc, więc tam jest do otrzaskania. I to z mojej strony tyle. Chciałbym też dorzucić, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc jak jesteśmy już tutaj, to zacznijmy od erraty, coś co mi się wczoraj dupnęło bardzo bez sensu, ale skleiły mi się dwie wiadomości w jedno i wziąłem je, przeczytałem tak jakby było jedno z drugim, nie czając, że mówię o dwóch różnych rzeczach, to podkreśla stan mojego skupienia i stan mojego umysłu, jak bardzo ogarem w ostatnich dniach jestem, więc ja wczoraj mówiłem o domence World Bossa i mówiłem o Weekly Bossie jednocześnie. Weekly Boss będzie na prawo od domenki z talentami, więc tam będziemy się tym, no, cieszyli albo i nie, biorąc pod uwagę, że informacje docierające do mnie z bety są takie, że wielorybek jest piekielnie nudny, ale wracając do surowców dla Furiny z World Bossa, no to, to tutaj ma być miejscówka dla niej, będziemy wjeżdżali i tam klepali rzeczy, które są potrzebne, żeby levelować fokę i to będzie w tym miejscu. To jest sus informacja i dane za tym też są takie, że wcale nie będzie to jakoś super, hiper ciekawy pojedynek, więc zbiłem dwie informacje w jedną, to powinno być rozjechane troszeczkę od siebie, ale jestem nieprzytomny, bo pracuję po nocach i Zlamiłem, zmaściłem, przepraszam, mea culpa, nikt mi źle informacji nie podał, na nic się nie nabrałem, po prostu skleił mi się wizualnie dwie informacje w jedno i wziąłem je, przeczytałem lecąc z pamięci. To mam to powiedzieć, to mam tam powiedzieć, to mam tak powiedzieć i, i zrobiłem z tego jeden wątek. Czemu? Nie wiem. <laughs> Potrzebuję się wyspać. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli zajrzycie do nas na Discorda, to możecie zobaczyć koncepty z Chenyu Vale. To jest konkretnie, żebym nie pokręcił, kto to nam podrzucił. To jest podpisane za Vanillix. Mam nadzieję, że ekipa nie oberwie za to. Wygląda to jak takie typowe chińskie miasteczko. Są te domki, są te barki na wodzie i idziemy dalej w te góry, takie typowo Liyue, bardzo mocno typowo Liyue, więc to przejście między tą częścią, tym segmentem mapy w górę na północ, północny zachód właściwie do Fontaine będzie mocno w klimacie Liyue, więc Chenyu Vale będzie tak totalnie, totalnie podkreślało to, co mamy z Qingce Village czy z jakichś innych miejscówek z Liyue i dopiero przejście na fontainowy styl będzie kawałek dalej, więc do samego końca nie będzie przenikania się kultur. To nie jest Inazuma, gdzie tam łapią motywy z Fontaine i przenoszą do siebie, bo byli zamknięci. Liyue, tak jak Chiny dalej są zamknięci, dalej jest ten troszeczkę ostracyzm dla innych rzeczy, więc z tej perspektywy, sądząc po tym jednym screenshocie koncept arta, wygląda to tak, jak wcześniej dostawaliśmy na przeciekach, spekulacjach i spoilerach, że powinno być. Nie mamy potwierdzenia, czy to jest prawdziwe, ale wygląda wiarygodnie przez to, że się wpisuje w nurt wcześniejszych informacji, które dostawaliśmy, więc z mojej perspektywy to wygląda tak. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do nas na Discorda. To jest chyba ostatnia wiadomość, która poleciała wczoraj, więc tak. No i się spóźniło parę minut, żeby być na wczorajszym odcinku, więc może przeskoczmy do rzeczy, które są na dzisiejszym odcinku, które w sumie też się wczoraj pojawiły i są to dane na temat Navi. Przede wszystkim mamy troszkę więcej na temat jej broni i na temat jej konstelacji. Jeżeli chodzi o jej broń, to kolejny wyciek jest i weźcie pod uwagę, że i jedne, i drugie rzeczy są przed zmianami, bo teraz zaczęli troszkę zmieniać Nawię, ale te zmiany są raczej buffem, a nie jakimkolwiek zmianem funkcjonalności, więc mogą się cyferki nie zgadzać, mogą się nie zgadzać na plus, czyli to, co ja wam będę czytał, prawdopodobnie jest słabsze od tego, co wjedzie na betę do aktualizacji cztery trzy już w najbliższą środę. Czyli tak, jeżeli chodzi o jej broń, to ma sześćset siedemdziesiąt cztery ataku, dwadzieścia dwa przecinek jeden procent crit rate'a i to się potwierdza z tym, co było wcześniej. Na R jeden ma atak dwadzieścia procent, stack jednego kryształa, daje elemental skill plus osiemnaście procent, maksymalnie można mieć dwa staki, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o broń, to wygląda całkiem zacnie. Parę osób może mieć z tego jakiś plus do korzystania, jak tak patrzę, chociaż bardziej idzie to pod postacie Geo, ewentualnie Geo w drużynie. Przeskakujemy do konstelacji, o których też troszeczkę mamy, więc pierwsza konstelacja, tutaj nie będzie nazw, nie mamy nazw, mamy tylko funkcjonalność i to tak skróconą do razorowego języka, więc żeby nam było łatwo zrozumieć. Miła odmiana po tłumaczeniu tego, co Foka albo Honkai Star Railu Huohuo robi na placu boju, wiecie, tam tłumaczenie tego to był koszmar, a tutaj Chill, spacerek w parku będzie, totalnie spacerek w parku, więc pierwsza konstelacja będzie miała jeden więcej strzał ze skilla, nie zwiększa ilości użyć, tylko jeden więcej pocisk będzie leciał. Jeżeli chodzi o drugą konstelację, to E Elemental Skill ma crit rate zwiększony o dwadzieścia dwa i pół procent i tutaj jest coś, co nie do końca kumam w tym kontekście, czyli że będzie dodatkowe Q po E, więc zobaczymy, jak to będzie na placu boju, jak to będzie w rozgrywce. Trzecia konstelacja daje trzy poziomy do Elemental Skilla, czwarta konstelacja daje odporność na żywioł Geo dwadzieścia procent, piąta konstelacja daje trzy poziomy do Q do Elemental Bursta i szósta konstelacja daje Critical Damage dla Elemental Skilla jest zwiększony do stu pięciu procent, sześć stacków mamy wtedy na Elemental Skillu i trzy setbacki, czyli mamy sześć stacków, pierwsze trzy to są mnożniki, następne trzy są liczone już jako buffy. Z wycieku z zamkniętej bety informacje są takie, że na chwilę obecną jej cooldown do Elemental Skilla jest krótszy niż cooldown na Yelan i wbrew wcześniejszym informacjom ma różne metody na generowanie kryształów, nie potrzebuje dodatkowych postaci do generowania kryształów w ogóle, więc to jest dość ciekawe. Oraz obrażenia, jakie mają jej skille, szczególnie Elemental Skill, zależą od odległości, jaką mamy względem przeciwnika, czyli im bliżej stoimy, tym większe obrażenia będziemy zadawali. Tak wygląda sytuacja z Navią na ten moment. Oprócz tego mamy też troszkę info o nowych artefaktach i w sumie to jest dokładnie to, co wcześniej dostawaliśmy, czyli mamy potwierdzenie z kolejnego źródła, tym razem jest to Uncle S H i Plusly, że dwie części nowego setu artefaktów dadzą nam atak zwiększony o osiemnaście procent, a cztery części tego setu artefaktów dają nam Geo Elemental Damage zwiększony o czterdzieści procent przez podnoszenie kryształów, więc jest to set artefaktów skrojony konkretnie pod Nawię i będzie z tego bardzo, bardzo mocno korzystane. Mam dla Was jeszcze jedną informację, która zresztą pojawiła się na dzisiejszym odcinku z Honkai Star Raila, ale leci na Genshinie, dlatego że dotyczy obu tych gier, to raz, dwa, jest od mojej Genshinowej ekipy, więc nie udało mi się od wczoraj zrobić dodatkowego researchu, to znaczy robiłem, próbowałem, ale nie dostałem żadnych nowych informacji od swoich, więc wygląda na to, że teraz w MiHoYo są spore zmiany. MiHoYo, HoYoverse, Cognosfearze, wiecie, o co chodzi. Dawei zapowiadał, że będą zwolnienia, że będą duże zwolnienia, wykopią całą masę ludzi, którzy tam nic nie robią. Na razie wykopują ludzi, od których nie było żadnych lików raczej, <laughs> więc nie wykupują tych, których powinni, ale zakładam, że czystki są robione na bazie kompetencji, czyli wylatują najpierw ludzie, którzy nic nie potrafią, a dopiero potem się będą martwili zabezpieczeniami. Zresztą dopiero teraz zaczynają się w Honkai Impactie Thirdzie martwić zabezpieczeniami. Wprowadzają N D A dla beta testerów. Czujecie? Po siedmiu latach od premiery, czy ośmiu latach od premiery, czy ile tam Honkai Impact Third ma, więc hurdur durdur, hurdur durdur. Wracając tutaj. Zakładałem, że będą zwolnienia we wszystkich ekipach, przynajmniej gier już wydanych i tak też ma miejsce. Z Genshina wylatują ludzie, z Honkai Star Raila wylatują ludzie, z Zenless Zone Zero również i z pozostałych projektów też troszkę tam przycinania jest, aczkolwiek głównie wylatują ludzie z Genshina.
To jest największa baza zatrudnionych, która teraz się kurczy, bo też Genshin ma najwięcej osób pracujących nad tym tytułem. Tutaj tworzenie aktualizacji nowych zon, tych wszystkich rzeczy to jest znacznie bardziej kasochłonne niż tworzenie aktualizacji do Honkai Star Raila. Powtarzając ryżorowym językiem, tworzenie Honkai Star Raila jest tańsze niż tworzenie Genshina, pomijając używanie asetów, współdzielenie asetów. Do tego Honkai Star Rail teraz zarabia więcej. Można się spodziewać, że będą jakieś takie fokusowe działania na Honkai Star Raila kosztem Genshina i to właśnie ma miejsce. Dostaję informację od swoich, że część ekipy pracującej nad Genshinem, jeden zespół, konkretny jeden zespół jest przenoszony z Genshina do Honkaia Star Raila. Nie mam potwierdzenia, jaki to jest zespół i co oni robili, czy to byli, nie wiem, ludzie od modeli trzy D, czy od tekstur, czy od robienia animacji. Nie mam pojęcia, jaka ekipa została przesunięta, ale w oparciu o inne informacje, które posiadam, podejrzewam, że są to scenarzyści. Jeżeli dobrze strzelam, weźcie pod uwagę, że to już nie jest informacja, którą dostałem, tylko to jest mój strzał w oparciu o inne informacje, które posiadam, więc strzelam troszkę na ślepo. Jeżeli jestem choć w okolicy w miarę jako tako celny z tym, co mam do powiedzenia, to idzie ekipa, która pracowała mocno nad fabułkami w aktualizacji cztery zero. Ci ludzie są przesuwani do pracy nad Honkaiem Star Railem. Co to dla nas znaczy? No w sumie jest to zła wiadomość, bo mniej osób będzie pracowało nad Genshinem. Z drugiej strony przesuwają ludzi, z których pracy ja nie byłem prywatnie zadowolony, więc z mojej perspektywy jest takie, jak na ich miejsce wskoczy ktoś bardziej kompetentny, lepszy, bardziej ogarnięty, to same plusy, same plusy. Jeżeli chodzi o Honkai Star Raila, jeżeli to faktycznie jest ta ekipa, która w moim rozumieniu i w moim odczuciu spaprała mi Neuvilletta, Lineya i część Archon Questów na cztery zero, no to oni mają problem, bo tych niekompetentnych łośków wrzucają do Honkai Star Raila. Jeżeli się mylę i to jest jakakolwiek inna ekipa, albo bardziej kompetentna ekipa niż mi się zdaje, no to jest to bardzo na minus dla Genshina i bardzo na plus dla Honkaia Star Raila. Ale przesunięcie najwyraźniej jakieś miało miejsce. To przesunięcie miało miejsce kilka dni temu, tak jak mówię, ja się zawsze dowiaduję o tym z drobnym opóźnieniem, bo to leci łańcuszkiem i zanim do mnie dotrze i zanim to poskładam do kupy i wam przekażę, to mijają dwa trzy dni, może czasem cztery dni. Staram się, żeby było najszybciej jak się da. Więc skrótowo informacja jest taka, że część ludzi, która do tej pory, do minionych tygodni pracowała nad Genshinem, teraz została przesunięta i pracuje nad Honkaiem Star Railem. Nie pracują już w ogóle nad Genshinem, to nie jest tak, że pracują trochę tu, trochę tam, tylko w całości robili pełna imersja w Genshina, zostali wyciągnięci, wrzuceni do Honkaia Star Raila, pełna imersja w Honkaiu Star Railu. Tak wygląda sytuacja. Prócz tego przypominam, że Inktober trwa do piątego, czyli zostały wam cztery dni, jeżeli jesteście zainteresowani jeszcze powalczyć, nadrobić zaległości i wziąć udział w ostatnich dwóch fazach konkursowych, czyli ostatnia faza po bonusowy Blessing i faza po Blessing i Battle Pass, to zapraszam do wspólnej zabawy. I prócz tego, prócz tego mamy Halloweeny. Jeżeli jesteście zainteresowani, to tutaj jest drugi konkurs, kolejny konkurs Halloweenowy bardziej. Coś jeszcze powinienem powiedzieć, lista jest bardzo napchana, będziemy mieli bankowo dwa dni rolowania, ja nie ogarnę czterdziestu osób w jeden dzień. Nie damy rady tego zrobić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni i każdy mógł troszkę pobłyszczeć, więc przypominam, że Szybkobieżek oraz Stevie zbierają listę na fokę. Rolowanie po fokę już ósmego, i dziewiątego najprawdopodobniej, jeżeli jesteście zainteresowani, macie troszkę rolek odłożonych, co najmniej trzydzieści, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co mam restreamować dalej. Oraz oczywiście, jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią, to zgoda rodzica lub prawnego opiekuna, to zapraszam do Stevie'ego i Szybkobieżka. Sprawdzą, czy wszystko was działa i wpiszą was na listę. Z mojej perspektywy troszkę szoker, bo spodziewałem się, że może być dwadzieścia dwadzieścia pięć osób, ale nie, że czterdzieści tak od razu praktycznie. Znaczy do czterdziestu to nam już mało brakuje. Tyle ludziska. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Nikko. Pozdrawiam cię mocno i serdecznie, jesteś awesome. Dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś jest dzień pierwszy, a w nim szmaty z expem, co oznacza, że jutro są kryształki, pojutrze będzie mora, a czwartego dnia waszego logowania, nie miesiąca waszego logowania, będą na was czekały primogemy dnia czwartego, jedenastego i osiemnastego. Po dwadzieścia primo w każdej paczce, łącznie sześćdziesiąt, tak jakby jedno dodatkowe daily. Jak zajrzycie do Honkaia Star Raila, to jest podobna sytuacja i tutaj jest w Daily Check-in Web Evencie szmaty z expem, Stellar Jade będą piątego, trzynastego i dwudziestego. I też w bonusie jest dodatkowy check-in event, w którym jest dodatkowe Daily Stellar Jade'ów za po prostu samo pojawienie się i klikanie. Korzystając z okazji, chciałem podziękować wszystkim wspierającym, wasze wsparcie jest nieocenione. Jesteście fantastyczni, lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcy awesome, lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. Na Twitchu widzimy się bankowo już w najbliższy piątek, wcześniej nie wiem, czy mi się uda. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzwonka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek, niech Boże R N G wam sprzyja. Do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Zaczynają mi się rąbać w głowie formułki, ja powiedziałem, niech Bożek R N G wam sprzyja, czy niech konduktor R N G wam sprzyja, czy niech wam się wrzeciono przyjemnie ciągnie, bo już, ju-, już nie ogarniam, już nie ogarniam, potrzebuję snu.